Niedokładnie grał Jarosz. Oj, teraz zderzenie Pelaczyka z Patrykiem Kogutem. Będzie kara na hokeistę z Jastrzębia. Zjechał Studziński, a Patryk Kogut znokautowany. Nie bardzo wie, gdzie się znajduje. No i wywiązała nam się bijatyka Pelaczyka i Shkrabała. Jest obrona własnego hokeisty. No Patryk Pelaczyk wyraźnie w defensywie. A teraz jest już wymiana ciosów, no i odpowiedział, ale na pewno Patryk Pelaczyk zostanie odesłany na ławkę kar. Coś niedobrego dzieje się z Patrykiem Kogutem tutaj w tej strefie neutralnej. Krwawi Patryk Kogut, wyraźnie nie wie, gdzie się znajduje. No ten atak na głowę, no to nie będzie kara dwóch minut, ale pewnie pięciu i poza tym kara meczu na Patryka Pelaczyka na sto procent. Szkrab chyba wstrząśnienie mózgu to będzie takie minimum. Sądzę, że po tym ataku, no tutaj to zderzenie, rozcięta głowa Patryka Koguta. No mamy nadzieję, że nic poważnego napastnikowi Energii się nie stało, ale nie wygląda to dobrze. Za chwilę poznamy decyzję arbitrów co do nałożonych kar, ale sądzę, że Energa być może do końca tego meczu będzie grała w przewadze.